Witam bardzo serdecznie Państwa. dwudziestego ósmego grudzień dwa tysiące trzynastego roku, godzina piąta czterdzieści cztery po południu, czas polski, czas środkowoeuropejski, Katowice, cała Polska. Szanowni Państwo, Panowie i Panie, dla ostatecznego przypomnienia, tylko spełnienie wszystkich moich warunków, prawnie uzasadnionych, uzasadnionych przez apolityczne, bezpartyjne prawo międzynarodowe, umożliwi pełną, sprawną, skuteczną realizację mojego apolitycznego, bezpartyjnego, kompleksowego, perfekcyjnego programu dla wszystkich sfer życia ludzkiego, dla każdego narodu, dla każdego państwa, dla każdego kontynentu, dla całego świata. Jak zapewne już wcześniej Państwo dowiedzieliście się, mój program również uwzględnia sytuacje nieprzewidywalne. Szanowni Państwo, Panowie i Panie, pragnę również przypomnieć, proszę studiować bardzo szczegółowo wszystkie moje materiały, które są zawarte we wszystkich moich blogach zawodowych, we wszystkich moich pozycjach blogów zawodowych, we wszystkich moich notatkach. Studiując perfekcyjnie, zapoznacie się z każdym szczegółem. Oczywiście przypominam, przed tworzeniem plagiatów, które to czyny są karalne. Tworzenie plagiatów bez mojej osobistej pisemnej zgody będzie podlegało postępowaniu sądowemu. Jak zapewne Państwo już wiecie, wszystkie moje prawdziwe, realne funkcje i stanowiska są we wszystkich moich materiałach i nie muszę ich wciąż przypominać. Jak zwykle przemawiał do Państwa z wielkim szacunkiem dla wszystkich mieszkańców świata, dla wszystkich mieszkańców całej Polski, dla wszystkich Polaków, dla wszystkich mniejszości narodowych. Cendrowski Wiesław Tomasz, Wiesław Tomasz Cendrowski. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia, do usłyszenia.